Szykuj się, to jest twój super ważny wieczór, Gulio. Twój pierwszy całus. Podobno Wolny Mo powiedział to Deuce'owi, że cię pocałuje na naszej podwójnej randce. Ale niczego nie przyspieszaj. Dzięki. Po prostu bądź sobą, a wszystko pójdzie dobrze. Starożytny posążek mojego ojca! Musiałyśmy uwolnić zaklęcie zamiany naszych ciał! O nie! Chłopcy już tu są!
Otwórz.
Zapraszamy do środka. Nie możecie pocałować. Mnie.
Cleo?
Już idę! <laughs> Musimy szybko opracować jakiś plan.
Co wam zamówić? Dopadło cię jakieś przeziębienie? To może gorącej herbaty. Gulio?
Jęk?
Co?
Jęk?
A, latę.
Sprawdź moją torebkę. Może jest coś do odczynienia czarów. Nieważne, że to ci się wydaje głupie, Gulio.
Co? Słuchaj, ziom, ona na serio cię lubi. Pocałujemy je jednocześnie. Wtedy nie będzie ci głupio.
Wiem, ile ten pocałunek dla ciebie znaczył, Gulio. Chyba będziesz musiała poczekać na inną... Jestem sobą! Pocałunki musiały nas odczarować!
Cleo?
Jeszcze nigdy nie byłam na pidżama party.
O, takie piżamowe imprezy są super. Czasami nie śpimy nawet całą noc i gadamy.
I robimy sobie stylizację.
I malujemy sobie pazurki.
I obgadujemy
Chłopców!
Nie zapominajcie o gargulcu do gargulca!
Co to jest gargulec do gargulca?
To jest ulubiona gra Cleo. Zawsze w nią gramy, za każdym razem, kiedy tu nocujemy.
Ja jestem w tym niepokonana. 3, 4, 5. Karta Diaboliczny Demon. Uuu, tracisz 500 punktów. Wypadasz. Serio? Jej! Znaczy, chyba pójdę do łazienki i się popłaczę. Ha! Górski troll psuje ci fryz i makijaż przed szkolnym balem. Claudine odpada.
Pójdę do drugiego pokoju, żeby nie robić tu scen.
Ale masz jeszcze jedną kartę, możesz grać dalej.
Racja, to karta podwójny kłopot, więc mogę wybrać kogoś, żeby odpadł ze mną. I wybieram Franki.
O, Rajciu!
Zostałyśmy tylko we dwie, Abi. Twój ruch.
Wygląda na to, że wpadłaś w płonącą otchłań.
Czekaj chwilę. Mam tu kartę odmiany losu. Ty ruszasz się za mnie. Sama jesteś w płonącej otchłani.
Co? Jak? Ja nie!
Możemy prosić cię na słówko?
To był dobry ruch, nie?
Uwielbiamy grę gargulec do gargulca, ale Cleo tak poważnie to traktuje. Dla spokoju pozwalamy jej wygrywać.
Jaki jest sens grać, jeśli dajecie jej wygrywać? Szef orków zastawia pułapkę. Tracisz kolejkę.
Krawiec szaman zaklina twoje ciuchy. Wracasz 5 pól do tyłu.
Nimfa kradnie ci telefon. Tracisz 1000 punktów. Gra skończona. Odpadasz. Wygrałam.
O mój ra! Nareszcie! Godna mnie rywalka. Będziemy grać w tę grę całą noc.
Ale czad!
Ekstra! Super!
Jestem Spektra Wondergeist. Oglądacie program Historia Straszyceum. Szkoły wampirów i wilkołaków skakały sobie do gardeł już od wielu stuleci. Można by rzec, że wojna zakończyła się tutaj, w naszym Straszyceum. Zobaczcie, jak to się stało.
Przenieśliśmy się do Straszyceum ze szkoły tylko dla wampirów. To nie było łatwe. Uuu, ale swąd! Może pora zacząć używać wody i mydła zamiast języka. <laughs> Może byliśmy nieco chamscy.
Wilkołaki nie były lepsze.
To teraz nasze terytorium. Łapiesz, wamp pozerze?
Czosnek wywołuje u wampirów mega potworne krosty.
To było tak elektryzująco zajadłe. Najmniejsza sprzeczka przeradzała się w wielką aferę.
Fuj! Przyszedł transporter chorób.
Co?
Słyszałaś? Ta łazienka jest teraz tylko dla wampirów. Wyjdź! Tak nie można!
Czy ty zawarczałeś na tę wampirzycę? Znaj swoje miejsce, bo ci je przypomnę.
Dziś to zakończymy.
Zgoda, dalej tak być nie może.
W sali gimnastycznej o zmierzchu bądźcie wszyscy.
Wygrany przejmuje szkołę.
Ale w Straszyceum to, co nas różni, zbliża nas do siebie. A kiedy działamy wspólnie, możemy pokonać prawdziwego wroga, nietolerancję. Jestem Spektra Wondergeist, słuchaliście historii Straszyceum. A gdyby ktoś się pytał, wampi wilkołacze relacje nigdy nie były lepsze.
Klot, chodzi mi tylko o to, że mogłeś zadzwonić chociaż raz.
Nie miałem zasięgu, przecież byłem w lesie.
Mogłeś zawyć, tak jak wtedy, gdy oglądasz trumno koszykówkę, a ja próbuję się uczyć.
To teraz za głośno wyję, tak?
Słodki jesteś, jak się wściekasz.
Oglądałyście wczoraj wymarłą plażę.
<laughs> Wyłam ze śmiechu.
Cymon Klops zaraża wszami! Zwiewajmy stąd!
Zaraz! Spokojnie, nawet ja wiem, że to niemożliwe.
Totalnie możliwe!
Jeśli je złapiesz, ludzie w szkole będą cię unikać.
Trzeba kogoś dotknąć, żeby je oddać i nie stać się zawszonym.
To tylko taka ściema do straszenia.
Wszy są prawdziwe i naprawdę straszne.
Mam wszy! Zdejmijcie je ze mnie!
Nie! Mam wszy!
To niewidzialny Billy może być wszędzie.
Po prostu nie wierzę.
Ech, zdrajczyni swojej sfory.
Nie, nie! A! O, masz! Normals i do tego z wszami.
Nie! Claudine! Oddaj je Toralei. Zawsze jest dla nas wredna.
Masz rację. Zaraz, gdzie ten amulet do teleportacji?
Co się stało z naszą przyjaźnią?
Przestańcie się wreszcie wygłupiać!
Franki, nie!
Dobra, może wszy są prawdziwe, ale nie musimy się w to bawić. No dawaj, oddaj mi je.
Nie ma sprawy.
Hej, ty! Podaj nas! Nie świruj! Nie, jeśli chcecie mnie wykląć z powodu jakichś głupich wszy, to bez krępacji.
Ma rację. To nieważne, czy ona ma wszy. To wciąż jest Franki.
Nasza straszyciółka. Coś w tym jest.
O, dziewczyny, czuję, jak rośnie mi napięcie.
Nie zniosę tego! Chodźcie, chłopaki! Wynosimy się stąd!
W Wampi Plotkach poplotkujemy dziś o szkolnych ciachach. Wstrzymać konie! Spójrzcie na tego Mustanga.
Nowy chłopak?
Porażka.
Podobno ma na imię Archer.
Mam konkurencję.
Siema, skarbie. Fajnie spotkać takiego zgrabnego strzelca w takiej szkole.
Odpuść sobie, wieśniaro. Ja ci pokażę, jak to się robi. Ups! Och, jaka ze mnie niezdarna kicia. A może pomógłbyś damie, przystojniaku? I tak będziesz mój.
<laughs> O kocie, nawet cię nie zauważył. Ja za to sprawię, że będzie jadł mi z ręki.
O, marzysz. Miau! O, czy ktoś zechce pomóc biedaczce zejść po schodach?
Zaraz do niego zagadam i będzie randka z lunchem.
Zabieraj pazury, on jest mój! Jak ty śmiałaś!
<laughs> Jak widzisz, śmiałam.
Musimy przerwać!
Oszalałaś i zepsuć sobie takie widowisko?
Rozstrzygnijmy to raz na zawsze! Tak! Chodźmy!
Okej, która z nas ci się podoba?
<laughs> Wiesz co? Bierz go sobie. Nie jest w moim typie.
O, nie, dziękuję bardzo. Nie przepadam za koniną.
O, to od Cleo. Jakaś masakra.
Na moje szwy, patrz!
Więcej bandaży tutaj!
Au, au, au.
Biedactwo. To przez stracha ma dziś kiepski dzień.
On jest lalką voodoo. Jeśli on ma kiepski dzień...
To wszyscy mają.
Franki, ty go zrobiłaś? To teraz go napraw.
Co ja poradzę? Nie umiem! <gasps> Czytać w myślach! Skara krzyk!
Jest zdołowany.
Co za los! Lubię guziki.
Jedyna nadzieja to wejść do jego głowy. Gdy Gulia naciśnie ten przycisk, zostaniemy przeniesione do jego mózgu.
Totalna pustka.
Wiecie, umysł jest jak dom. Każdy pokój ma inną funkcję. Ten obszar kontroluje mowę. Aha, to centrum pamięci. To było dzisiaj.
Ty, przewodniczącym czachy szkoły, nie jesteś nawet prawdziwym ziomem, ziom!
<laughs> On ma rację, nie jestem prawdziwy.
Ach, Ross.
Jego problem to samoocena.
Jak można mu pomóc?
Ten obszar kontroluje emocje, a co najważniejsze, miłość. Musimy go połączyć z nim samym.
Udało się?
Jak ja ciebie lubię! O, dziękuję, Skaro. Jestem zdrowy! Jestem zdrowy!
Myślę, że nasze zadanie zakończone.
Już mnie nie obchodzi, jak będziesz mnie traktował, ponieważ ja kocham siebie.
Może powinniśmy jeszcze wrócić i zrobić parę poprawek.
Nie mogę uwierzyć, że jedziemy do Montestrachlo!
Słyszałam, że w tym mieście aż się roi od potworacji.
Nie mogę się już doczekać, kiedy...
Frankenstein, jeśli jesteś chora, to nie wolno ci jechać na wycieczkę szkolną.
Spokojnie, panie paskudny, nie ma opcji, żadna chora.
Nie podchodźcie do niej! Jak się teraz zarazicie, nie będzie Montestrachlo!
Sorki, Franki, nie mogę ryzykować.
A tobie co tak wesolutko?
Bo cieszę się na myśl o tym, jak będzie fajnie na wycieczce bez was.
Autokar odjeżdża za 15 minut! Chodźcie już, zaraz odjeżdżamy.
Lepiej wracaj do autokaru, zanim się od nas zarazisz.
Śmieję się z zarazków. Ha! Ja nigdy nie choruję. Potwory w mojej wiosce są odporne.
Przecież musi być jakieś lekarstwo.
Gulia, znalazłaś już coś?
Oset potworów?
O, tata mi mówił, że to rośnie w katakumbach, ale ktoś musi po niego tam pójść.
Znam tę roślinę, ale ma skutek uboczny.
Idź już!
O, tu jest oset potworów! Nareszcie! Obym zdążyła.
Abi na pewno go nie znajdzie. Szkoda, bo ja będę się bawiła totalnie wampistycznie.
Już mi lepiej. Wszystko w porządku.
Super! Mówiłaś, że nie chorujesz.
Alergia na oset potworów. To ten skutek uboczny.
Autokar jeszcze nie odjechał, chodźcie!
Nie! Montestrachlo! Potworacji!
Wszystko idzie totalnie zgodnie z planem. Nasze dzieło jest prawie gotowe! <laughs> Ale trzeba się śpieszyć. Jackson, znalazłeś wszystkie nasze składniki?
Tak, pani... Znaczy Franki. Ua, jakie to ciężkie. Au! Moje plecy!
Pomóż mi otworzyć tego łobuza.
Czy nie sądzisz, że trochę się z tym zagalopowałaś?
Dlaczego tak myślisz? <laughs> Teraz załóż swoje gogle, bo możesz się upaćkać. <laughs>
O, straszny widok!
Tak, to wszystko tak przepysznie łączy się razem.
Zawsze chciałem wiedzieć, jak się je robi, ale żołądek podchodzi mi do gardła.
O, za późno, żeby się wycofać. To go zabezpieczy przed rozpadaniem. Ty też musisz zanurzyć w tym ręce.
To strasznie lepkie.
Ten maluch jest już prawie gotowy. Te ręce, te nogi. A, perfekcja!
Całkiem jak żywy.
Tak, a teraz nastąpi chwila prawdy. Wytwór naszych rąk powstanie! Wysiadł bezpiecznik.
Kończy nam się czas!
Potrzeba więcej energii. Wiem, co zrobić.
Franki, trzeba znaleźć inny sposób!
Nie, nie ma innego sposobu! Nareszcie moja praca zakończona! Cześć! I oto mój sekretny rodzinny przepis. Na pewno ożywi wasze kubki smakowe. Tada!
O, ciekawe, jak ona to zrobiła.
Uuu, nie wiedziałam, że Franki tak się przyłoży do pracy ze straszy techniki.
Właśnie, to tak, jakby stała się innym stworem.
Nie podjadaj, jeszcze lukier.
O, Franki, bo ja jestem taki pyszny.
Tak się cieszę, że impreza jest już w piątek.
Muszę wybrać dla siebie strój, a potem wybrać strój dla Kloda, żeby pasował, a potem zmienię zdanie i wybiorę coś innego. I oczywiście zmienię ciuchy Kloda, potem się wkurzę, że nie mam w co się ubrać i w ostatniej chwili wezmę to, co wybrałam na początku.
A ty, Abi, z kim ty idziesz na imprezę?
Nie idę, nikt nie zaprosił.
Nie ma
Chłopcy uważają, że jestem zimna. Nic nie poradzę.
Hej, upiorki! Abi, obczaj!
O!
Au!
Ha. Wiesz, ty chyba masz jakiś problem, Ross.
Mówię wam, gdyby chłopcy wiedzieli, jaka Abby jest cudowna, to traciliby dla niej głowę z miłości.
O, przeczytałam w Podfochicie, że najnowszy trend to teraz szybkie randki.
Spotykasz się z wieloma chłopcami i z każdym gadasz tylko minutę?
Aha, a jak ktoś ci wpadnie w oko, to się z nim umawiasz.
Ja tam się nie znam na tych pośpiesznych randkach. Pod nowoczesną fasadą nadal jestem tradycyjnym upiorem, tyle wam powiem.
Daj spokój, nie masz nic do stracenia. Straszyciółki!
Ross, przestań już świrować, to jest na poważnie.
Ja wcale nie świruję! Ach.
Dlaczego do mnie mrugasz? Ledwo się znamy.
Wcale nie, ja mam tylko...
Za szybki jesteś. Następny.
To, hej, właśnie tak się zastanawiałem, czy...
O, za nieśmiały. Jesteś owcą w wilczej skórze. Dalej.
Cześć, słoneczko. Pozwól mi zaprosić się na imprezę, a roztopię twoje serce raz dwa.
Ross!
Czekaj.
Pokażę ci, jak się rusza mistrz. Podoba się?
Sprawdziłaś tylu facetów na tej szybkiej randce. Dlaczego zdecydowałaś się iść na zabawę z nim?
Bo mnie rozśmiesza.
No właśnie! Au!
Kleo, mam nagły wypadek. Pożycz mi tyle bandaży, ile tylko możesz. To nie dla mnie. Dzięki!
Co, uważaj, są designerskie! Widziałaś Wenus? Prosiła o 3000 ml destylowanej wody. Czy wiesz, co się mogło stać?
Tak, a nas wysłała po największy termometr w szkole.
Co ta upiorka wymyśliła?
Trzymaj się, staruszku.
Wenus?
Szybko, nie mamy czasu.
To bandaże od Vampidiora!
Kleo, to jest najstarsze drzewo w Straszyceum. Rośnie tu od setek lat.
A co temu dolega? Jemu.
Jego korzenie. Próbowałam wszystkiego, ale nic nie działa. Zostało niewiele czasu.
Trzeba coś zrobić. Ktoś musi znać na to sposób. A, nauczyciele, naukowcy, Gulia.
Matka, matka natura! Ona zna! Matko Naturo, wielki dąb jest w niebezpieczeństwie.
Pamiętajcie, czym to drzewo dla was było. Otoczcie je miłością, a odżyje.
Już rozumiem. Dzwoń do Kleo. Powiedz, żeby wszystkie potwory przyszły pod drzewo. Szybko! Och, dzięki, Matko Naturo.
Odżyje.
O co tu biega, Kleo? Po co mamy tak stać wokół tego wielkiego, starego, spróchniałego pniaka? Co? Au!
Ross, to nie jest stary pniak. To jest świadek historii naszego życia.
Pod tym drzewem pisałam najlepsze reportaże.
Straciłem 5 piłek tam w gałęziach.
Gulio, lubiłaś się tu uczyć, pamiętasz?
A Clawd i ja byliśmy tu na pierwszej randce. Widzicie? Wyciął pazurem nasze inicjały.
Patrzcie!
Straszyceum. Duża szkoła, duże problemy. Dzieją się tu setki różnych historii, a to moja dział. Jestem Spektra. Dostarczam informacji. Prawda zawsze leży gdzieś po środku, a ja potrafię do niej dotrzeć. Siedzę w tym bałaganie, odkąd pamiętam i myślałam, że już wszystko widziałam, kiedy on pojawił się w moim życiu. Od razu wiedziałam, że ten płomień oznacza kłopoty. Cześć, przystojniaku, masz ogień?
Jestem Ross. Rozpalony. Musisz mi pomóc. Wpadłem jak śliwka w kompot i nie mogę wyjść.
Powiesz, o co chodzi?
Słyszałaś o zaginionej rzeźbie?
No oczywiście, że tak.
Ktoś chce mnie w to wrobić. Weźmiesz tę sprawę i oczyścisz mnie z zarzutów? Krewnicka wywali mnie z budy, rozumiesz?
Dobra, mały. Wszystkie dowody wskazywały na jedną gorącą głowę. Chyba nie było w tej szkole potwora, któremu Ross nie podpadłby w ten czy inny sposób. I nagle doznałam olśnienia. Trafiłam w sedno. Pewnie ciekawi was, dlaczego tu jesteście.
O co chodzi?
Tak, Spektro, uważasz nas za kompletnych głupców. Wszyscy wiemy, że Ross zabrał tę rzeźbę. Zostawił na miejscu wypalony ślad.
Każda osoba w tym pokoju miała motyw, żeby wrobić palonego. Powiedz, Franki, czy to prawda, że Ross spalił ci pracę domową z gryzologii? Jak się poczułaś?
Wściekła! Normalnie czasami to bym go...
Jasne. A ty, Toralei? Czy Ross nie oblał cię wodą przed zdjęciami szkolnymi? Claude Deuce, ile razy Ross narobił wam obciachu w sklepie? Nie powiedzieliście mu wtedy, że będzie tego żałował?
Ale to nie było...
Każdy z tych studentów mógł zemścić się na Rossie. Zatem kto to zrobił?
Halo? Czyściciele rzeźb? O, tak, mam to. Palniki? Poniedziałek może być. Uczniowie, możecie iść.
Typowe zakończenie, prawda? Najpierw cały świat chce cię rzucić na stos, a po chwili jesteś wolny i beztroski jak ptak. Tak wygląda życie w Straszyceum. Jestem Spektra. Dostarczam informacji.
Weź ulotkę. Głosuj na Gorię.
Nie dam ci się zmarnować. Hej, nie bądź luzerem, bądź recyklerem. Sortuj odpady naturalne, plastik, puszki. Świat ratujesz, gdy śmieci segregujesz.
Za dużo zachodu.
Ross, zrób to dla sportu. Myśl i śmieci swoje posortuj.
Segregacja to taki obciach.
Segregacja to co?
To super sprawa.
Ach, jeden uległ. Zostało jeszcze tylko 6,5 miliarda. Witaj, przyjacielu. Chciałabym w jakiś sposób powiedzieć wszystkim, jakie to ważne dla przyszłości planety, ale nikt nie chce mnie słuchać.
Ja cię słyszę bardzo dobrze. Wenus, nie możesz użyć swojej mocy? Tej, no wiesz.
Mocy przyrodoperswazji.
Tak, żeby wreszcie zrozumieli.
Moja moc pozwala mi wpłynąć na jednego potwora naraz.
Nasza planeta jest w tarapatach.
Potrzebny nam ktoś wpływowy, ktoś taki jak Cleo. Ciebie wszyscy podziwiają. Jak coś zrobisz, inni naśladują.
Mam ten talent, ale sama nie wiem. Ja przecież nie mogę grzebać się w śmieciach.
To nie śmieci, to surowce wtórne.
Żeby zmienić nastawienie ludzi, to musi być coś super, coś stylowego.
To brzmi jak pokaz mody.
Witamy na pierwszym dorocznym pokazie mody z surowców wtórnych, kompletnie odnawialnych w Straszyceum. Od śmieci do mody! Dziewczyny wyglądają ekstra, ratując planetę. Ty też możesz! Segreguj odpady, to planecie pomożesz! A teraz brawa dla dziewczyn!
Nauczyłem się czegoś i pomyśleć, że to się stało w szkole.
Udało nam się, wiesz?
Jeszcze jak!
Ja mówiłam do ciebie.
Monster, monster high, monster high, monster, monster high. Come on, don't be shy, monster high. A party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly, monster high. We're student bodies.
Falling apart, Draculaura stealing my heart.